Witam Was wszystkich serdecznie po dość długiej przerwie spowodowanej przeprowadzką. Na szczęście już uporałam się z wszystkim i mogę wrócić do nagrywania kolejnych filmów. W związku z tym miałabym do Was prośbę. Raczej tego nie robię, ale chciałabym Was poprosić o polubienie tego filmu, jeżeli oczywiście Wam się podobał, jak również o pozostawienie komentarza. Dłuższa przerwa zawsze źle wpływa na funkcjonowanie kanału, a z Waszą pomocą uda mi się to poprawić. Z góry bardzo dziękuję. Jeżeli chodzi o dzisiejszą sprawę, to opowiem Wam o wydarzeniach, które miały miejsce w roku dwa tysiące dziewiętnastym w Londynie. Była to sprawa, która zszokowała wszystkich mieszkańców stolicy i nie tylko. Zapraszam do wysłuchania historii Jodie Chesney. Jest osiemnastego września dwa tysiące pierwszego roku. To właśnie tego dnia w Londynie na świat przyszła Jodie Chesney. Była ona bardzo nieśmiałym dzieckiem, przynajmniej wtedy, kiedy znajdowała się poza domem. Pośród bliskich jej osób, kiedy przebywała w domu, była bardziej pewna siebie, ale jeszcze w szkole podstawowej starała się nie odzywać zbyt wiele i nie rzucać za bardzo w oczy. Kiedy Jodie miała sześć lat, wydarzyło się coś, co bardzo wpłynęło na jej życie. Otóż jej rodzice postanowili się rozstać. Po rozwodzie Jodie oraz jej dwie siostry zamieszkały razem ze swoim ojcem, który nagle pozostał sam z trzema córkami. Nie był to łatwy okres w ich życiu. Ojciec Jodie musiał nawet zwolnić się z pracy, aby móc na nowo zorganizować swoje życie, ale na szczęście po jakimś czasie i przy pomocy babci dzieci mógł ponownie zacząć pracować. Jodie wyrosła na spokojną dziewczynę, która bardzo lubiła pomagać innym ludziom, jak również zajmować się zwierzętami. Wszyscy, którzy ją znali, opisywali ją jako najmilszą osobę na świecie. Swój wolny czas często dzieliła między harcerstwo a wolontariat, udzielała się w niezliczonej liczbie miejsc i fakt, że mogła pomagać innym, był dla niej bardzo istotny. Pasjonowała ją również fotografia, a jak już mogła robić zdjęcia zwierzętom, to była to dla niej pełnia szczęścia. To właśnie z fotografią Jodie wiązała swoją przyszłość. Była ona jednym z wybranych przez nią przedmiotów, jakich uczyła się w szkole średniej i po ukończeniu tej szkoły zamierzała się dalej kształcić w tym kierunku. Ponieważ Jodie początkowo była bardzo nieśmiałą dziewczynką, nie miała zbyt wielu przyjaciół. Na szczęście na swojej drodze natrafiła na osoby, które pomogły jej walczyć z tą nieśmiałością i kiedy rozpoczęła szkołę średnią, miała już swoje grono znajomych, z którymi spotykała się dość regularnie. I podobnie było pierwszego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Był to piątek i w rodzinie dziewczyny nie był to zwyczajny dzień. Tego dnia wypadały urodziny jej taty. Jeszcze zanim wyszedł on do pracy, Jodie zdążyła złożyć mu życzenia, po czym każde z nich ruszyło w swoją stronę. Jodie do szkoły, a jej tata do pracy. Tamtego dnia po południu nastolatka z przyjaciółmi postanowiła pójść do parku, gdzie zamierzali trochę posiedzieć i posłuchać muzyki. Nie był to wyjątkowo duży park, ale znajdował się on najbliżej ich domów i grupa ta bardzo lubiła tam spędzać wolny czas. W parku tym znajdowały się dwa stoły piknikowe i Jodie oraz jej znajomi usiedli przy jednym z nich. Przy drugim stole siedziały już dwie osoby. Było już ciemno, było około dwudziestej i nikt dobrze nie widział twarzy tych chłopaków, ale ani Jodie, ani jej znajomi ich nie znali i uważali, że byli trochę dziwni. Cały czas siedzieli w milczeniu, koncentrując się tylko na swoich telefonach i od czasu do czasu zerkając na grupę nastolatków. Nikt jednak zbytnio się nimi nie przejmował. Jodie i jej znajomi włączyli muzykę i cały czas rozmawiali. Po jakimś czasie dwóch chłopaków siedzących przy sąsiednim stole wstało i wyszło z parku, ale mniej więcej trzydzieści minut później grupa nastolatków zorientowała się, że coś się dzieje. Od momentu, kiedy tych dwóch chłopaków wyszło z parku, Jodie ze znajomymi znajdowali się tam sami, ale nagle usłyszeli, że ktoś biegnie w ich kierunku, a już chwilę później rozległ się krzyk Jodie. Ponieważ było ciemno, nikt z jej znajomych nie wiedział, co tak naprawdę się stało. Dopiero kiedy podeszli do siedemnastolatki, zauważyli, że ona krwawi. Jedyne, co im przyszło do głowy, to to, że ktoś wbił jej nóż w plecy. Cała grupa przebywająca w parku była zszokowana. Nie mogli zrozumieć, co się właśnie wydarzyło, ale na szczęście byli w stanie uspokoić się na tyle, aby zadzwonić po pogotowie. Po chwili w parku pojawił się radiowóz i policjanci starali się udzielić Jodie pierwszej pomocy, dokładnie tak jak ratownicy, którzy dojechali tam chwilę później. Siedemnastolatka została zabrana do szpitala, a ponieważ policjanci od jej znajomych dowiedzieli się, kim była, musieli jak najszybciej powiadomić tatę dziewczyny. A ojciec Jodie, Pete, nieświadomy tego, co się właśnie dzieje z jego córką, w centrum Londynu świętował swoje urodziny razem ze znajomymi z pracy. Pracował w nowej firmie od zaledwie kilku miesięcy i urodziny były dobrą okazją, aby poznać lepiej swoich współpracowników. Ale około godziny dwudziestej drugiej wszystko się zmieniło. Mężczyzna odebrał wtedy telefon i dzwoniący do niego policjant poinformował go o tym, co się stało z Jodie. Pete nie znał wszystkich szczegółów, wiedział tylko, że została napadnięta, ale policjanci już jechali w kierunku pubu, w którym się znajdował i mieli go za chwilę stamtąd odebrać, aby zawieźć go do szpitala, gdzie właśnie przewożono jego córkę.
Kiedy przed pubem pojawił się radiowóz, Pete razem ze swoim szwagrem wsiedli do środka i tam dowiedzieli się, co tak naprawdę się stało. Podobnie jak znajomi Jodie, on również nie mógł tego zrozumieć. Dlaczego ktoś miałby chcieć skrzywdzić Jodie? Przecież ona nawet nie miała żadnych wrogów. Ale już po chwili okazało się, że nie była to najgorsza informacja tego wieczora, bo po kilku minutach jazdy Pete usłyszał, że jednak nie jadą już do szpitala, tylko zostanie zawieziony do swojego domu. Dlaczego zmieniono zdanie? Pomimo tego, że ratownicy starali się robić wszystko, co tylko mogli, aby ratować Jodie, dziewczyna zmarła jeszcze w drodze do szpitala. Zadano jej tylko jeden cios, ale rana była na tyle głęboka, miała około osiemnastu centymetrów, że spowodowała wiele obrażeń i nie można było jej pomóc. Jej ojciec nie mógł uwierzyć w to, co właśnie usłyszał. Jego ukochana córeczka nie żyje. A w tym czasie w parku, w którym wcześniej przebywała Jodie ze znajomymi, pojawiła się grupa policjantów, którzy próbowali ustalić, co tak naprawdę się tam wydarzyło. Jak się można spodziewać, jej znajomi byli zszokowani tym, co się stało, ale starali się przekazać funkcjonariuszom jak najwięcej szczegółów dotyczących tamtego dnia, chociaż nie było ich zbyt wiele. Kiedy Jodie została zaatakowana, było już ciemno i nawet nikt z nich nie zauważył, że ktoś się do nich zbliża. Sądzili jednak, że osoba, która zabiła Jodie, to był wysoki, czarnoskóry mężczyzna ubrany w zimową kurtkę z kapturem obszytym futerkiem. Towarzyszył mu młodszy chłopak, który był zdecydowanie od niego niższy. Nikt z nich nigdy wcześniej ich nie widział i wszystko wskazywało na to, że to zabójstwo było całkiem przypadkowe, a to zazwyczaj niestety nie ułatwia ustalenia sprawcy. Śledczy na samym początku skupili się na sprawdzeniu kamer monitoringu, zarówno tych zainstalowanych w mieście, jak i tych w prywatnych domach. Poproszono opinię publiczną o udostępnianie nagrań z kamerek samochodowych. Może ktoś w piątek wieczorem przejeżdżał w pobliżu parku i udało mu się nagrać sprawców. I po tym, jak te apele ukazały się w mediach, na policję zadzwonił człowiek, który podejrzewał, że mógł widzieć poszukiwanych ludzi. Tamtego wieczora znajdował się w okolicy parku, w którym przebywała Jodie ze znajomymi. Siedział w samochodzie i czekał na kierowcę, który zablokował jego auto. Stanął on tak blisko jego samochodu, że nie mógł stamtąd wyjechać. I po chwili zauważył dwóch ludzi, którzy biegli w kierunku zaparkowanego w pobliżu samochodu, czym prędzej wskoczyli do środka i z piskiem opon odjechali. A ponieważ człowiek ten dobrze znał się na samochodach, był w stanie dokładnie powiedzieć policji, jakiej marki było to auto, jaki model, a nawet wersja. Śledczy już wiedzieli, że poszukują starszego modelu Opla Corsy w czarnym kolorze.
I już wkrótce odnaleziono dokładnie taki samochód, jak opisywany przez tego mężczyznę, najwyraźniej porzucony kilka kilometrów od parku. Kiedy sprawdzono, do kogo należy ten pojazd, okazało się, że w poniedziałek, czyli trzy dni po tym, jak Jodie została zabita, zgłoszono kradzież tego samochodu. Tylko że śledczy nie do końca byli pewni, czy mogą wierzyć właścicielowi samochodu, czy faktycznie doszło do kradzieży, czy może właściciel pojazdu mógł mieć coś wspólnego ze śmiercią Jodie, a zgłoszenie kradzieży miało być tylko przykrywką. Kiedy sprawdzono przeszłość tego człowieka, zaczęły pojawiać się wątpliwości dotyczące jego prawdomówności. Nie był on przykładnym obywatelem. Manuel Petrowicz był dobrze znany policji już od czasu, kiedy miał czternaście lat. Wiadomo było, że od lat zajmował się sprzedażą różnych używek. Nie oznaczało to oczywiście, że to on zabił Jodie, jednak jego przeszłość sprawiła, że policjanci uważali, że mógłby być osobą mającą coś wspólnego z tym zabójstwem. I kiedy w trakcie dochodzenia sprawdzano kolejne nagrania z kamer znajdujących się w pobliżu parku, na jednym z nich można było zauważyć sylwetki dwóch osób idących w kierunku parku. Miało to miejsce jeszcze zanim Jodie została zaatakowana. Osoby te były ledwo widoczne na tym nagraniu, miejsce to nie było dobrze oświetlone, ale z pewnością było to dwóch ludzi. Najważniejsze jednak było to, że w tamtym samym czasie drogą przejechał czarny Opel Corsa, co oznaczało tylko jedno. W zbrodnię tę zaangażowane były trzy osoby, dwóch ludzi, którzy byli w parku, jak również kierowca, który czekał na nich w samochodzie, gotowy do odjechania w każdej chwili. Śledczy przypuszczali, że kierowcą tym był właściciel samochodu. Ale kiedy policjanci udali się do jego domu, aby go aresztować, okazało się, że jego tam nie ma. Szybko jednak ustalono, gdzie przebywał. Na policję zadzwoniła jego siostra i przekazała funkcjonariuszom, że Manuel w obawie o swoje życie wyjechał z Londynu i zatrzymał się u niej w Leicester. Tam został aresztowany i zabrany na przesłuchanie. Przyznał się do tego, że to on kierował samochodem tamtego dnia, zawiózł do parku te dwie osoby widziane na nagraniach, poczekał na nich przy parku, a kiedy wrócili, razem z nimi odjechał. Nie wiedział jednak, w jakim celu oni się tam udają, podejrzewał tylko, że miało to coś wspólnego z używkami. Nic mu nie było wiadomo na temat zabójstwa Jodie. Śledczy liczyli na to, że od tego człowieka dowiedzą się, kim były te dwie osoby, ale on cały czas odmawiał podania ich danych.
Policjanci nie mogli liczyć na współpracę właściciela auta, bez względu na to, w jaki sposób starali się go przekonać do podania nazwisk tych dwóch osób, on nie zamierzał tego robić. Jednak w dalszym dochodzeniu udało się ustalić personalia ludzi, którzy mogli być powiązani z tym zabójstwem. Po dokładnym sprawdzeniu porzuconego samochodu udało się zabezpieczyć odcisk palca znajdujący się na masce. Niewiele znaleziono wewnątrz auta, istniało duże prawdopodobieństwo, że samochód ten został wysprzątany, jako że w bagażniku znaleziono część spryskiwacza. Ale kiedy zbadano tę część, odnaleziono tam D N A szesnastoletniego chłopaka, który już znajdował się w policyjnej kartotece. Jeżeli chodzi o odcisk palca pozostawiony na masce, należał on do dziewiętnastoletniego Svensena Ongekwi. Żaden z nich nie był obcy policji. Oboje należeli do zorganizowanych grup zajmujących się sprzedażą nielegalnych substancji. Czy mieli coś wspólnego z zabójstwem siedemnastolatki? Odcisk palca, jak również D N A na spryskiwaczu mogły zostać tam zostawione zupełnie innego dnia. Dowodziło to tylko temu, że ta trójka się znała. Śledczy musieli szukać dowodów na to, że byli oni sprawcami śmierci Jodie. Po sprawdzeniu kamer monitoringu udało się ustalić, że przed tym, zanim doszło do zabójstwa, ta dwójka spotkała się w jednym z lokalnych barów szybkiej obsługi z kierowcą Opla oraz jeszcze jednym człowiekiem. Inna z kamer zarejestrowała też, że zaledwie dziewięć minut przed napaścią wszyscy jechali czarną Corsą. Nie było żadnych wątpliwości co do tego, że tamten piątkowy wieczór spędzali oni razem. To jednak w dalszym ciągu nie było dowodem na to, że to właśnie oni zabili Jodie. Kiedy zatrzymano szesnastolatka, przyznał się on do tego, że pierwszego marca spotkał się z kierowcą Opla oraz Svensenem i jeszcze jednym chłopakiem. Znajdował się w tym samochodzie, jednak nie było go tamtego dnia w parku. Musiał to być ktoś zupełnie inny. Śledczy próbowali ustalić, gdzie znajduje się Svensen, ponieważ nie było go pod adresem, który znali. Na co dzień mieszkał on w schronisku, ale od kilku dni się tam nie pojawił. W końcu dziewięć dni po śmierci Jodie udało się ustalić, gdzie przebywał i dziewiętnastolatek został aresztowany. Zatrzymał się w domu swojego kolegi, szesnastoletniego Arena Isaacsa, którego policja również aresztowała. On także był dobrze znany policji i należał do tej samej grupy, do której należał Svensen. Podobnie jak jego starszy kolega, Aren także został zatrzymany przez policję, ale jak się wszyscy spodziewali, ani on, ani Svensen nie mieli zamiaru współpracować z policją. Na każde zadane im pytanie udzielali tej samej odpowiedzi, bez komentarza.
Wiadomo już było, że śledczy nie dowiedzą się od nich niczego, ale przeglądając wiele godzin nagrań z różnych kamer, udało się ustalić kilka istotnych faktów. Na wielu nagraniach i z dnia, kiedy została zabita Jodie, jak również z wcześniejszych dni, Svendsen był zawsze ubrany w zimową kurtkę z kapturem obszytym futerkiem. A dokładnie taką kurtkę według świadków miał na sobie sprawca. W schronisku, w którym mieszkał, jak również w domu Arena, tej kurtki nie odnaleziono, ale na nagraniach ze schroniska było widać, że już po zabójstwie Jodie Svendsen tej kurtki nie miał. Sprawdzono park znajdujący się przy tym schronisku i zauważono tam miejsce, w którym stosunkowo niedawno coś musiało być spalone. Kiedy przyjrzano się bliżej temu miejscu, zauważono tam kawałki materiału, w tym materiał obszyty futerkiem. Najwyraźniej tam Svendsen spalił swoją kurtkę. Wszystkie zgromadzone nagrania pomogły też ekspertom w ustaleniu, że na bardzo niewyraźnym nagraniu, na którym widać dwie osoby wysiadające z samochodu i udające się do parku na chwilę przed napaścią na Jodie, był Svendsen i Aren. Pasowali oni również do opisu sprawców przedstawionego policji przez znajomych siedemnastolatki. Zgromadzone w sprawie dowody pozwoliły na postawienie tej dwójce zarzutów zamordowania Jodie. Kiedy jesienią dwa tysiące dziewiętnastego roku rozpoczął się proces w tej sprawie, ani Svendsen, ani Aren nie przyznawali się do winy. Co prawda byli tamtego dnia w parku, ale żaden z nich nie przyznawał się do zadania ciosu Jodie. Obwiniali się o to nawzajem. Svendsen twierdził, że to Aren zabił Jodie, a Aren, że to jego starszy kolega. Nie mieli na tyle odwagi, aby przyznać się do tego, co zrobili. W czasie tego procesu stało się też jasne, dlaczego w ogóle Jodie została zabita. Przecież ani ona ich nie znała, ani oni nie znali jej. Co doprowadziło do tej bezsensownej śmierci? Dzięki podsłuchanej rozmowie między Manuelem a jego partnerką śledczy dowiedzieli się, że Aren i Svendsen, należąc do tej samej zorganizowanej grupy, od jakiegoś czasu podejrzewali, że inna grupa próbuje wkroczyć na ich teren. A wiadomo, że w takim środowisku jest to nieakceptowalne. I tamtego dnia otrzymali informację, że członkowie tej drugiej grupy znajdują się właśnie w tym parku, gdzie przebywała Jodie i jej przyjaciele. Najprawdopodobniej chodziło o te dwie osoby, które wcześniej siedziały przy sąsiednim stole, ale w momencie, kiedy Svendsen i Aren pojawili się w parku, ich już tam nie było. Zostali tam tylko Jodie ze znajomymi. Tylko że Svendsen i Aren o tym nie wiedzieli. Działali w pośpiechu, a do tego wszystkiego było już ciemno. Nie mieli możliwości ocenić sytuacji i dojść do wniosku, że jest to grupa niewinnych nastolatków. Wierząc w to, że mają przed sobą swoich rywali, postanowili działać.
A to, że cios zadano właśnie Jodie, było czystym przypadkiem. Gdyby w tym miejscu siedziała inna osoba, to ona zostałaby zabita. Żaden z tych nastolatków nie był celem, po prostu doszło do fatalnej pomyłki. Po wysłuchaniu wszystkich świadków przysięgli udali się na naradę i wrócili na salę sądową po pięciu godzinach. Zarówno Svensson, jak i Aren zostali uznani winnymi zabicia Jodie. Svensson został skazany na dożywotnie pozbawienie wolności z możliwością zwolnienia warunkowego po dwudziestu sześciu latach spędzonych w więzieniu. Jeżeli chodzi o Arena, on również został skazany na dożywotnie pozbawienie wolności, tylko że on może się starać o wcześniejsze zwolnienie warunkowe po osiemnastu latach. Różnica w wyrokach spowodowana była tym, że zgodnie z tym, co zobaczono na tym jednym, niewyraźnym nagraniu z okolic parku, to Svensson trzymał w ręku nóż i najprawdopodobniej to on zabił Jodie. Aren może nie zadał jej ciosu, jednak dobrze wiedział, w jakim celu udają się do parku i nie zrobił nic, aby temu zapobiec. To jest już koniec tej historii. Dziękuję za wysłuchanie jej do końca. Do usłyszenia. Cześć.